Zbyt gorące sprzęgło. Jedna z najlepszych. Witajcie na kanale Podróże Karolci. Dzisiaj zabieram Was na wycieczkę po Sycylii. Dotarliśmy na Sycylię. Jesteśmy pod Katanią. Pokażę Wam, jaki apartamencik sobie wynajęliśmy. Tak to wygląda od wejścia. Bardzo klimatycznie, bardzo ładnie, bardzo czysto. Fajny klimacik, bardzo mi się podoba. <laughs> Tu jest prysznic. O, prysznic. Łazieneczka. Także fajnie to wygląda. I napiszę Wam na dole, jak się nazywa na bookingu. My już co prawda wyjeżdżamy, ale pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda przed. Tu macie taką kuchnię dobrze wyposażoną. Co prawda nie macie nic, żeby sobie tam ugotować, ale śniadanko dostaliśmy dobre, croissanty. Jak sobie pójdziecie tu dalej, no to macie fajny widok. My sobie tu przyszliśmy rano, wypiliśmy kawkę. Super miejsce. Polecamy. Jesteśmy w najbardziej słynnej kawiarni w Katanii. Ernesto się nazywa. Kawka, no i oczywiście pistacjowe cannoli. Dotarliśmy do miejsca, w którym będziemy nocować przez dwie noce. Wygląda tak. Od razu wyjście, macie widok na morze. Łazieneczka. Czekajcie, zapalę światło. O, tak wygląda. Toaletka. Prysznic. Dosyć spory, trochę trzeszczący, ale raczej wszystko wygląda na nowe. Bardzo duża przestrzeń.
Yeah, I think so, but then it wouldn't really.
Więc Widok jest cudowny. Są też drzewka oliwne i mamy basen. Jak możecie zauważyć, jest spokojnie. Praktycznie nikogo nie ma, więc większość obiektu będziemy sami. Wspaniale to wygląda. Jedziemy na plażę. Jedziemy na plażę i słuchajcie, czytaliśmy o drodze, że dojazd na tą plażę, <clears throat> na dole Wam napiszę, jak się nazywa, jest dosyć trudny, więc specjalnie nagrywam drogę, żeby Wam pokazać, jak ona wygląda. Jeszcze nie wiemy, co przed nami. Jak na razie nie jest źle, oprócz tego, że jest wąska, no ale nie zapeszając, zobaczymy, jak będzie to wyglądało <clears throat> dalej. Oni mają dość inne podejście niż my do tych dróg. Oni się za bardzo nie przejmują, jak to wygląda, czy obetrą samochód, czy nie, wiecie. Ale jak na razie nie jest aż tak źle. Stromo jest. Dobra, kochani, trochę z przygodami mieliśmy, bo zapaliła nam się ikona zbyt gorące sprzęgło, więc musieliśmy chwilę stanąć, schłodzić i jedziemy dalej. Fajne było to, że ludzie od razu, którzy tutaj mieszkali w okolicy, się zatrzymali i nam pomogli. Też powiedzieli, żebyśmy jechali z wyłączoną klimatyzacją, bo to sprzęgło dosyć sporo dostaje. No, więc dojazd nie jest wcale taki prosty, ale też mamy Peugeota, więc francuski samochód to zawsze nie jest dobre rozwiązanie. <laughs> Tak, no, ale tak to wygląda. Jakbyście tu kiedyś chcieli przyjechać, to miejcie to na uwadze, że nie jest łatwo. Aczkolwiek, jak widzieliśmy przed chwilą, widok jest powalający i kolor wody również.
Tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, dotarliśmy, ale było naprawdę ciężko. Tu jest na samym końcu taki parking, więc tak to wygląda. Zobaczymy, jak nam się uda teraz wrócić z tym sprzęgłem. Mam nadzieję, że jakoś damy radę. A tak wygląda plaża. Jest mało ludzi. Kolor wody jest super. Sami możecie zobaczyć. Jest pięknie. Na luzie dacie radę, jesteście wysportowani. Tak? Samochód da radę. Dla nich nigdy nie ma żadnego problemu dla Włochów. <laughs> No. Ale jeżeli tak wam zawsze będą mówić, to wiedzcie, że i tak nigdy nie będzie łatwo.
Tak.
<laughs> Bo to, że dla nich nie ma problemu, to nie oznacza, że dla nas nie będzie tego problemu. No i powiedział, że jesteśmy wysportowani, więc damy radę podejść. Na pewno pod to nie podejdziemy, ale tam jest, widzę, drugie przejście, więc... Bo ogólnie tak, tu jest ta jedna plaża i on nam polecił, że za tym jest jeszcze druga plaża i na tamtą plażę... O, jaszczurka przebiegła. I na tamtą plażę dużo mniej osób. Dobra, słuchajcie, muszę schować kamerę, bo inaczej tędy na pewno nie wejdę. W ogóle nie wiem, czy wejdziemy. No nic, zobaczymy. Dobra, słuchajcie, przedostaliśmy się. Nie nagrywałam tam, bo jest tak strome zejście, że było ciężko. Jeżeli ktoś nie jest wysportowany, nie polecam, ale no słuchajcie, warto. Naprawdę miejsce, to jak to wygląda, to, że nie ma ludzi, bo większość tutaj nie dojdzie i dopływa łódkami. No, sami ocencie. Trochę jak na bezludnej wyspie takiej. Oczywiście oprócz tych łódek. Ale zejście naprawdę, no. To mogę wam powiedzieć, że jest ciężkie, jest ciężkie. Dojazd też jest ciężki, także ludzie nie kłamali. Oni mówią, że nie jest ciężko. No jest. Na pewno jest. Natomiast no, nie ma rzeczy nie do zrobienia. Pytanie jeszcze tylko, jak wrócimy. Zobaczymy, <laughs> czy to sprzęgło wytrzyma. Słuchajcie. Także, ale kolor wody, pójdę później jeszcze snorklować, więc ponagrywam pod wodą. Pokażę wam, jak na Sycylii wygląda podwodny świat.
Dobra, pokażę Wam trochę, jak to wygląda. Oj, sorry. Pod wodą. Co prawda nic tu nie ma, nie ma nawet żadnych rybek, więc ze snorklowaniem jest słabo. Może jakby się gdzieś tam dalej podpłynęło, ale tutaj nie ma. No ale pokażę Wam przejrzystość wody po prostu. No więc tak, kochani, do godziny tak mniej więcej 11 jest na pewno na tej wyspie spokój, no bo nie dojdą tutaj ludzie. Natomiast przypłynęło trochę łódek, jest trochę dzieci. No i to tak jak mówił ten właściciel tego hotelu, w którym jesteśmy, że najlepiej tutaj od godziny jest 7 do godziny 11, a później już się wiecie. Może też inaczej jest w tygodniu, na pewno dzisiaj jest niedziela, w weekend myślę, że też może jest trochę więcej po prostu ludzi. Wracamy na tą drugą plażę. Znowu musimy się tam przez górę przetarabanić i zobaczymy, jak z ilością ludzi na tej drugiej, pierwszej w zasadzie plaży. No więc tak, na tej drugiej plaży obok jest trochę ludzi, ale za to jest zero łódek. Widzicie, też jest fajnie, klimatycznie i woda tak samo w zasadzie wygląda, więc do wyboru jest jedna albo druga plaża. No i tak, kochani, zabieram Was. Troszkę się przepłyniemy razem. Ta plaża jest o tyle fajniejsza. My nie lubimy, jak jest takie zejście, wiecie, do wody płytko, płytko, płytko. I tu się wchodzi i praktycznie zaraz jest od razu głęboko, że można sobie normalnie popływać. No więc tu jest ten zamek, który my widzimy z tego naszego hotelu.
położony. No, ta woda tutaj wygląda pięknie. No i tam się zaczyna właśnie ta droga wyboista, żeby dojechać do tej plaży, którą, tak jak mówiłam, musicie już podjąć sami wedle uznania. Nie jest łatwo, aczkolwiek wydaje mi się, że łatwiej jest wrócić niż tam dojechać. No i pamiętajcie, żeby za dużo nie używać sprzęgła i jechać z wyłączoną klimatyzacją, co wtedy na pewno pójdzie łatwiej, jeżeli się postanowicie wybrać. My lecimy dalej na jakąś kawkę z croissantem. Gdybyście kiedyś chcieli zjeść coś w wczesnych godzinach, polecam bardzo serdecznie tą kawiarnię. Wszystko było wspaniałe, także polecamy. Barone, Pasticceria, Selateria. Jedna z najlepszych pizzerii, w jakiejkolwiek byliśmy. Miramare się nazywa pizzeria. Polecajka na Sycylii. Droga do Savoca. Co prawda trasa jest płatna, ale nieporównywalny komfort drogi. Ogólnie na tej drodze macie bardzo dużo tuneli i niektóre są naprawdę długie. Jechaliśmy w takim, co miał 3 km i nie za bardzo ładnie tam pachniało. <laughs> Taką, wiecie, stęchlizną niestety było czuć. No, ale ogólnie droga jest o tyle sympatyczna, że naprawdę szybko się jedzie. Szybko się jedzie, nam już zostało 95 km do Savoki. Aczkolwiek pokazuje nam godzinę 13. Zobaczymy, jak tam dalej będzie to wyglądało właśnie pod tą Savoką, jak będą te drogi. Bo jak będą tak samo wyglądać jak na południu, no to nie będzie za sympatycznie.
Zrobiliśmy krótki przystanek na lody i już podjeżdżamy pod górę. Jesteśmy blisko miasta Savoca. Zresztą widzicie, przed nami jedzie samochód z Savoca, więc klimacik już był tam sympatyczny, jak wjeżdżaliśmy, więc myślę, że będzie fajnie. 7 minutek nam zostało. Dobrze, kochani, jesteśmy w hotelu Savoca. 4 gwiazdki. Tak wygląda łazienka. Prysznic. Zrobione wszystko w takim starym stylu, ale bardzo, bardzo ładny hotel, naprawdę. Wygląda to przepięknie. No i tak, tu mamy balkon. Na dole jest basen. Trzeba do niego zejść ścieżką albo schodami. No i widoczek na morze. Po prawej, po lewej widok na góry. Uważam, że jest to niesamowite miejsce i na pewno warte odwiedzenia i ceny. Przepięknie. O, i tam macie hotel. My chyba mamy te okno pokoju. Schodzicie sobie, zaraz wam pokażę, tu macie schody i tędy sobie schodzicie na basen. No niestety nie jest to połączone, no ale to nie powinien być jakiś gigantyczny problem, przynajmniej dla nas nie jest. No i macie sobie, tam macie miejsce, że możecie sobie poleżeć, tu możecie posiedzieć, trochę popływać. No i do tego wszystkiego oczywiście dochodzi widok na góry i na morze.
Hotel godny polecenia, obsługa fantastyczna. Uważam, że wygląda to magicznie. Także tu brali ślub w Ojcu Chrzestnym. A która to była część kręcona tego ojca? A pierwsza część.
Benedictio Dei Omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
Tu ktoś ma basen wynurzować?
A faktycznie. Faktycznie.
Ok, widzisz.
A, i tędy szli.
Tak.
Okej. Chyba jeszcze raz trzeba będzie obejrzeć.
Tak.
Tam na dole jest jakaś restauracja. Tutaj są zachowane krzesła, na których siedzieli.
Bedda. Una in particolare ha colpito il nostro amico come un fulmine.
Macie wejście. Zabiorę Was do muzeum.
W sercu malowniczej wioski Savoca znajduje się bar Vitelli. Miejsce, które przeszło do historii kina. To właśnie tutaj zostały nakręcone słynne sceny Ojca Chrzestnego. Dziś bar jest nie tylko restauracją, ale i małym muzeum, pełnym zdjęć, pamiątek i wspomnień z planu filmowego. Bar Vitelli to podróż w czasie, do świata filmu, tradycji i oczywiście sycylijskiej gościnności.
I będziemy ciumkać kawcie. Za 8 eurasów. Drożej się nie dało, a mieszkamy w Szwecji.
Kolacja w Borgo San Rocco to idealne zakończenie dnia. Smak Sycylii, gościnności i widok, którego się nie zapomina. Za nami pierwszy etap sycylijskiej wyprawy, pełen historii, smaków i magii wyspy. A to dopiero początek. Dzięki, że byliście z nami. A jeśli podobał Wam się ten film, to dajcie łapkę w górę i zostawcie suba. A my widzimy się w kolejnej części podróży po Sycylii. Cześć!